Mati powiedział, że co się ludzie będą śmiali, co zajebiście jeżdżą na snowboardzie z Matiego. Dawaj, wariat!
Manual w miejscu.
Manual. <laughs> Dawaj! Nie no, prędkość teraz to elegancka. Siemanko, tutaj Konrad, kanał Forum Deskorolkowe. Jesteśmy dzisiaj na zachodniej znowu. Jak widzicie, w ręku trzymam mój ostatnio ulubiony przedmiot, czyli snowskate'a, ale mamy ze sobą też snowboard.
W ogóle z nim jest taka historia, że go kupiłem na wyjazd snowboardowy. Pojechałem i na miejscu okazało się, że to jest totalna kupa i wypożyczałem tam snowboard i na nim nigdy nie jeździłem.
Słuchajcie, to jest tak jak z deskorolkami. Kupujecie deskorolki, okazują się gównem, no i niestety macie gówno.
Ale dzięki temu można pojeździć na skatepark.
Ale dzięki... Właśnie, no i jesteśmy na skateparku, robimy triczki i pewnie będzie śmiechawa, bo się wywrócimy kilka razy. I robię dla was sekwę z pierwszej. Yo.
Tak jak na łyżwach, jak zarzucasz i komuś sypiesz lód w twarz, tak zarzuciłeś się.
To jest... Tak się postępuje z nobami na lodowisku.
Ale z Fifcioka chyba łatwiej.
Dobra. Boję się jak lód.
<laughs>
<laughs> Najgorszy pomysł świata.
Ale mi się podoba, że ja go wymyśliłem.
Ała, nie próbuję już. Dobra, tam jest gap śmierci.
Ty.
Ale szybko jechałem.
A jakbyś z Showita w to spróbował? Albo w ogóle dawaj na flat już leć. Nie, nie w te. No, nie w kąt. <laughs>
Za KFC. Jak zrobię.
Co KFC? Co?
<laughs> Pierwsze, jak zrobię, to KFC.
No to kupisz sobie KFC, no jakby to... Nie wiem.
Jak na flat? Posrało się?
<laughs>
No dobra, raz spróbuję, dla widzów.
Dobra.
Nie ma szans. Nie, stary, to jest za głupi pomysł. Jeszcze mi śniegiem w twarz strzeliłem.
Wywrotki mamy już odhaczone, możemy iść dalej.
Nie, stary, co to był za pomysł w ogóle? Przecież to 10 schodów jest łącznie.
Dawaj tego zjeżdżona.
First try zjeżdżon, oczywiście musi być. Dzień bez jeżdżona, dzień stracony.
Nie!
A tam jest gruźlica na odjeździe, to dlatego.
<laughs>
Dawaj szybko, bo mnie tajskie ciśnie. <laughs>
Tajski bokser chyba. Tam być chce wyjść.
Puka do norki, krecik.
Ty, koncept jest.
Super.
Do frontboarda.
Super. Ty wiesz, na czym jeszcze musisz zrobić zjeżdżona? Na snowboardzie.
Nie.
Próbowałeś w ogóle zwykłego boarda tutaj w dół na snow... A czemu by nie?
Boję się.
Super.
I teraz big spin out.
Super. <laughs>
Dobra, luj.
Ty zrobiłeś!
Ja mam parcie na szkło na tym snowskate'cie, bo ja się czuję dobry.
O kurczę.
O! Jest wysoko.
Uła, kostka. Pyk.
Kurde, w końcu.
I lecimy do bowla.
Co to jest?
No i teraz robisz.
O!
Dobra. Ale przyhamowałem.
No i co? Na skateparku się nie da?
Przyhamowałem. Dam radę lepiej.
Dobra. Dawaj pół raila lecisz, wariat.
To może nie.
<laughs>
To prędkość. Ale głębiej się wbiłem.
Lepiej było, no.
Ale prędkość.
A jak wiesz, jak już skoczył wcześniej, to po rurce już byś pojechał, wiesz?
Wiem, ale ja się trochę cykam.
<laughs> Ja wiem. Bo to coś nowego w życiu.
Zupełnie. Jak ja dwa razy na snowboardzie jeździłem, z czego raz nad stawem.
Tak, ze mną.
Włocha. Próbowałem.
No ale to no slide'y chyba są.
No.
Nie wiem, jak to się nazywa na tym.
To, bo to jest długie i jak ty się wybijasz, to ja bym musiał ze dwa razy szybciej jechać, żeby tak pewnie wskoczyć, nie? Bo ja nie mam pędu, żeby wskoczyć na ten. Spróbujmy może z murkiem.
Nie.
No musisz bardziej na to skoczyć.
Ale mnie wychylało do tyłu strasznie.
<laughs>
Coś takiego muszę zrobić.
No jest trenowane na tapczanie, jedziesz.
Czekaj, zostawiam złe wiatry za sobą.
<laughs> Mati powiedział, że zostawia złe wiatry za sobą, jeżeli nie słyszeliście. O!
Ała!
Ale było lepiej bez tych wiatrów.
Zostaw mnie.
<laughs> Zostaw, puszczaj.
W ogóle to już tak lata wszystko. To jest na słowo honoru to działa.
<laughs> Standardowo piękny zachód na zachodniej. To jest tak pięknie. No i Mati. Już myślałem, że na czołowe jedziesz. Tam jaki psiour najpiękniejszy. Ja pierdzielę, widzisz go, Mati?
No jak jest za mną, to niezły.
No to odwróć się.
I ma te buty.
<laughs> Albo czarne łapy.
No to mi się wydaje, że buty.
To Nike.
Wansy tylko, wansy!
No. O!
Nie, byłem no.
Trochę lepiej. Dobra, jest trening na sucho, na tapczanie, na kolanie.
Nie no, nie ma szans, że ja tak skoczę, bo nie będę miał...
No dawaj, stary. <laughs> O kurde. Dawaj, musisz się tak...
Nie, jest ciężko.
No machnąć się bardziej.
Ale ciężko jest.
No domyślam się, że ciężko. Życie jest ciężkie.
Nie pójdzie, no nie pójdzie, no. Co mam ci powiedzieć?
No dawaj, Mati. Co ty tam? O, no już lepiej. Jakbyś jechał, to byś cały na tym był. Dawaj, stajesz na tym teraz. No. W jeździe byś już złapał równowagę, no. Ślizgujesz, bo nie jedziesz. No! Co?
Idę pokazać.
Gdzie jest ten ptaku, żeby kask pożyczył?
Nie no, mam swój kask.
Pozdro dla ptaka. Masz w furze kask? Masz tutaj kask ze sobą? Co za kot? Dobra. Dla Matiego ogarnąłem właśnie od dziewczyn tam. Wielka orkiestra została zakupiona. Dobra. Świąteczna pomoc dla ciebie dzisiaj, Mati.
Ała! Głowa mnie boli, jak
<laughs> No i co? Od razu 100 razy lepiej.
Ale mi...
Jest zmiana konceptu. Opuściliśmy skatepark i mamy DIY spocik. Co myślisz?
Myślę, że ogólnie wysoki jest ten.
No.
Tak czy siak. Chociaż nie czuję tego dużo, więc chyba wolałem tamten mural.
Yo!
To jest kwintesencja mojej siły. A ja nie mogę leżeć, bo tu jest zimno.
Gdybyś ty widział, jak ty w ogóle... <laughs> Tak kompletnie po prostu wygląda, jakbyś chciał skoczyć na ten śnieg. Nie w ogóle się wbić na to, tylko wylądować na tym śniegu tutaj. Dobra, chyba ja ciebie teraz będę odtrzepywał. Kończymy?
Czekaj, ostatni raz.
<laughs> Dobra, zajawa. Dobra, progressing wideo Mateusza jak... no...
10 years snowboarding.
<laughs> 10 years snowboarding.
Dzisiaj pierwszy rok. Zrobić stok na snowskate'cie.
Chciałbym. Challenge.
Za ciężko. Bez wiązań byś nie dał rady. Bo nie jesteś tak przyczepiony.
No jakiś taki mały, mniejszy.
Czym mniejszym.
Mniejszy stok jakiś.
No nie, ja już nie mam siły.
Widzę właśnie, że nie masz siły. Dobra widzowie, to my tym miłym akcentem się żegnamy. To było forum deskorolkowe, wygłupy na śniegu, edycja zimowa, forum snowboardowo-snowskate'owe.
Edycja zimowa. Tak.
Mati cały biały, cały na biało.
Następnym razem bierzemy te narty. <laughs>
<laughs> Ty miałeś gdzieś narty takie śmieszne.
Poddawałem już te narty.
Buty na narty na pewno miałeś.
To wszystko miałem.
Dobra, przypominam o naszych kodach rabatowych, o tych pierdołach w opisie. Niedługo dużo rzeczy ze sprzętu deskorolkowego. Żegnamy się. Forum deskorolkowe, elo. Ty, my nawet w zimę w wansach latamy.
Z mafią na czele.
Z mafią na czele.